Teraz jest part dwa, wchodzimy. I tylko gram do piętnastu, jeśli się skończy mi bateria, to zakończymy odcinki. Bo ja nagrywam teraz ten e, wieczorem, a teraz jest strasznie ciemno. Bo co ma z mamą nie śpim, no bo sobie robię kawę poranną. Jest godzina zero zero. Żartuję, jeszcze, jeszcze jest dzień. Jeżeli chcę zbierać się na orła. Mm. Ale ja chcę przewrócić swój telefon. No kolejny komplet. Co to za gropa? No co jest? Mama. Co to za gropa? Mm. Będziemy zajęci. Będziemy w budynku nowym. On się nazywa Robin. Jezu, tak się nazywa Robin. <laughs> Jestem Robinem. Młodych tytan. Uuu, namiot. Chcę tym osłupku sobie zrobić gniazdko. A jak super, tylko nie wiem, dlaczego mnie obróciło. Nie lepiej będzie w tym namiocie. Jakiś złoty ogolony ptak. Hmm.
Hmm. Mm, zabierzmy to do naszego, do naszej chaty. To jest nasza chata. Mm, puszczaj to. Ja chcę puścić to. O, puściłem w powietrzu. Gdzie to mi znikło? Okradli mnie z jedzenia. Ale za niedługo no, nowo, nowa seria wchodzi. Seria z y, y, animacji Brawl Stars. Akurat mi się to nudzi ta gierka. To akurat sobie y, lecimy do YouTube, lecimy odwiedzić YouTube, żeby pooglądać te animacje Brawl Stars. Okej, tam chyba widzę.